Ta gra musiała wrócić na kanał, moi drodzy. Trollface Quest Horror, trzecia część, czyli kolejna część y, części y, serii Trollface Quest. Oczywiście, moi drodzy, bijemy teraz rekord łapek pod tym filmem, także w dziesięć minut robimy dziesięć tysięcy łapeczek w górę i wrzucam więcej Trollface Questa specjalnie dla was na kanał, moi drodzy. A możecie zostawić, zostawić oczywiście hashtag troll. Dlaczego też nie? Mam nadzieję, że gra spodoba wam się na tyle, że będziecie chcieli tego więcej. Jeszcze kilka części jest, a to jest oczywiście nowa część Trollface Questa, czyli Trollface Quest Horror trzy. Także ja bez zbędnego gadania zapraszam na Discorda, przy okazji wejdź na Discorda, jest już nad ponad siedem tysięcy osób, a ja klikam zagraj i zaczynam. Okej, zanim jeszcze wybierz poziom. Pierwszy, siódmy, dziesiąty, jak ty dobrze liczysz, Karol. szesnaście poziomów i tajemniczy, czyli siedemnaście poziomów. Obstawiam, że zrobimy z tego jakieś dwa odcinki, także jak szybko będzie dwadzieścia pięć tysięcy łapeczek w górę, to od razu wrzucam kolejny odcinek, a my przechodzimy do grania. Granny! <laughs> Mamy i babuszkę! Jest babuszka w Trollface Questie Horror. Czy gra nie jest naprawdę taką straszną grą, że musiała zostać umieszczona w, <laughs> w Trollface Questie Horror trzy? Być może, ale dobrze, zobaczmy. Jest jakiś baseball. Nic. Mamy nos. Jebie w po... <laughs> Je... Naprawdę? Ale chwileczkę, ja muszę sobie kupić bez reklam nieograniczoną ilość wskazówek. I to mnie będzie kosztowało siedemnaście złotych. Chcecie, żebym ja... Dobra. Sukces! Oczywiście mamy sukces pierwszy, znaczy nie, sukces zakupu reklamy, a nie sukces pierwszego poziomu. Zacznij od początku. Dobrze, pani babciu, co my tutaj mamy? Mogę coś na nią klikać? Przesunąć ją? Góra, dół, lewo, prawo. Tu mamy jakąś dziurę. Dostaję w łeb i normalnie glut mi wylatuje, jak klikam na siebie, więc to nie jest oczywiście rozwiązanie tego poziomu, ale spokojnie, bo... A, mam jeszcze tutaj. Pani babciu. Mogę coś wyciągnąć albo tutaj dołożyć? Pani bab... Jakbym przytrzymał na, na siebie, nie. Oczywiście na siebie nie mogę trzymać, ale oczywiście mam nieograniczoną ilość podpowiedzi, chociaż nie chcę tego robić. Przytrzymam babcię. I mamy niedzielę palmową z babką. I jeszcze przytrzymam. Babka zrobiła nam saunę. Granny zrobiła nam saunę. Jeszcze gorących kamieni brakuje na plecach. Czy to jest, <laughs> czy to jest koniec tego poziomu? Zapomniałem, dlaczego Trollface Quest jest taki głupi. pięć tysięcy expa dostałem za ten poziom. No nic dodać, nic ująć. Następny poziom to poziom dziewczynka z ringa, Scary Girl. Co to mamy? Jakieś oko? Tu Jacksepticeye. Czy to jest ten? Powinno być to zielone oko, ale nieważne. Mamy odkurzacz. Mamy dziewczynkę, którą mogę kliknąć. No na dziewczynkę nic. Oczywiście dobrze, że nam nie zlicza kliknięć, bo miałbym sześć i pół tysiąca kliknięć. E minus dwieście, jakieś filmy, czy jakieś zasilacze. O Boże, jedna ręka! O Boże, druga łapa! Teraz będzie morda. Panie duchu! O nie, wciągnęło nas! Odsiokowa-, od-, osiokowano odbloknięcie. Odblokowano osiągnięcie. Tak to nie działa, czyli klikając jakby na ekran, ręka.
Druga ręka na ekranie. A jakbym przytrzymał tę dziewczynkę? Trzymam dziewczynkę, mogę ją podnieść, albo trzymam telewizor. Znowu wyciągałem się ręce, no i to nie jest rozwiązanie tego poziomu. Dobrze. Sprawdzajmy jeszcze, mam tak, świeczkę, jakieś różne rzeczy. Tutaj normalnie dzieci kukurydzy, A B C, tutaj baby finger, where are you, here I am, how do you do. Mogę odłączyć telewizor od prądu, to by było najrozsądniejsze, jeśli chodzi o Trollface Questy. A panie duchu, a jakbym przytrzymał na telewizor? No nie, a teraz na dziewczynkę przytrzymał? Albo maszował dziewczynkę? Albo maszował jej rękę? Albo odpalę drugą rękę? Teraz przytrzymam dziewczynkę? Albo teraz będę maszował? Albo teraz przytrzymam telewizor? No nie, znowu chodzą... No nie, to nie jest rozwiązanie. Kurczę, nie mam pomysłu. Coś muszę na pewno kliknąć. Czy kwiaty? No nie, skorzystaj z podpowiedzi. Trzeba maszować! Maszuj. Sta... Panie dziadku, to pan mnie porywał do środka. Pewnie teraz jak kliknę, to będzie heheszki. Oczywiście, że tak. Trollface Quest. Dzieci kukurydzy. Na pewno... Chociaż Game of Trolls? Czy ja grałem w Game of Trolls? Dzisiaj zrobiłem tych poziomów osiem, to dopiero trzeci. O mój Boże, to jest naprawdę trudna rozgrywka. Dobra, czy te, te, tej, tego horroru, czy tej gry Bleach? Tego też nie kojarzę. Czy to jest Blair Witch? Raczej nie. Ten zwariował. Chce mi obciąć łapę. Odblokowano osiągnięcie. Czy on mi poobcina paznokcie, czy bardziej zacznie od brwi i rzęs? Długo strasznie się ściemnia, więc powinienem skupić się. Przytrzymam. I teraz na mnie. Mogę go przesunąć, a przytrzymam na nim. Mogę coś poruszyć? No, jakby, jakby nie, jakby nie. Ok, jakbym klikał na niego jak najszybciej. Jak najszybciej klikaj! Klikaj, to nic nie daje! Jakbym założył maskę. Na bank mam maskę. Załóż maskę! On się musi ciebie przestraszyć! Załóż maskę! Załóż maskę tygrysa! Bądź tygrysem w swoim domu! Leroy Merlin tygrys! Podpowiedzi powoli. Cyk. Wykręcił mi Loki? Hehe, he, he, he. Przecież klikałem na tego czarnoskórego chłopca po lewej. Przecież... <laughs> Przecież Trollface Quest! Trollface Quest! Poziom czwarty. O kuźwa, to mi wygląda, ciężko powiedzieć. A może to jest i Outlast, i ten taki profesorek, tylko że on miał w ręku jakąś strzykawkę, z tego co pamiętam. W każdym razie proszę mi wyrwać tego zęba, proszę pana. Proszę się nie denerwować, jest pan dentystą, powinien mi go pan... Jebmu odgryzamy! Żuj! Czemu? Czemu? Ja, to ja jestem ofiarą! Jakbym na niego klikał coś, albo przesunął, albo proszę wziąć jakby inne dłuto, albo pies Pluto. Student. Dobra, czyli trzeba zacząć od zęba. Mhm. A teraz jakbym nacisnął na siebie. No zdecydowanie nie. Dobra, a na niego. Przytrzymałem. Przytrzymałem i wyciągnąłem. To jest kawałek palca, prawda? To nie wygląda dobrze. To nie jest ząb.
Polska Służba Zdrowia, tak to jest, jak idziesz robić zęby na N F Z, mordeczko. Tak się... <laughs> Tak to się kończy, nie. Musisz chodzić, mordo, prywatnie, prywatnie robić sobie naprawę zębów. <laughs> Ja pierdolę. Co ten Trollface Quest? No, po części obrzydliwe. Bywały bardziej obrzydliwsze rzeczy w Trollface Questie, ale wyciąganie sobie zębów, żeby je z powrotem wsa-, w sensie spra-, wsadzić je sobie. Tej części też nie kojarzę. Czy to jest jakiś czarnoksiężnik z Krainy Oz albo jakiś Edward Nożycoręki, którego grał Johnny Depp? Może tak być, czyli jakieś voodoo. O nie, w pindolka, tylko nie w pin, tylko nie w moje lukrowane guziczki! Tylko nie w moje lukrowane guziczki! Dwa razy mogę i tylko podskakuję, czyli podbicia pośladku. A jakbym przytrzymał na tym? No nie, to tak nie działa. A jakbym teraz przytrzymał? Otwarcie parasola w dupie by nastąpiło, kiedy, <laughs> kiedy bym przytrzymał, bo weszłoby to... Chodzi o to, że po prostu to nie jest rozwiązanie. Dobra, panie, a jakbym na niego przytrzymał? That's right! Pierd przeznaczenia! Co najmniej to mogło oznaczać nic. A jakbym teraz go nadział? Też... Oh no! Czyli voodoo działa w dwie strony i heheszki jeszcze. Hehehehe. Co tu się dzieje? Voodoo działa w dwie strony, wiedziałeś to? Czyli jeżeli ktoś, nie wiem, wyczarował ciebie, nakłuwa ciebie jako laleczkę voodoo, to pamiętaj o tym, że ty możesz zrobić to samo, czyli to, co zrobisz ty, to samo powinna zrobić laleczka. No kurde, tak to powinno działać. Także ciekawe spostrzeżenie, ale na razie oprócz Granny nie skojarzyłem <laughs> ani jednego filmu. Nie wiem, czy tamten to był na naznaczony, czy nawiedzony z tym telewizorem. W każdym... Jesteśmy gdzieś w samolocie. Czy on ma cebulę na tym? Czy to jest Pol? Czy to jest Polak? Polski Janusz, mam nadzieję, w sandałach, który leci. Turbulencje! Czy to jest The Forest? I nagle... To długotrwające turbulencje, przyznaję oczywiście. Jeszcze, jeszcze większe turbulencje. Trzymaj się ramy, to się nie posramy, stary. Potrójne turbulencje. Shaking booty, shaking, shaking booty. No tak to nie działa niestety. Czyli co, potrójnych turbulencji gościu już nie może przeżyć? Bez sensu. No nie, nie mam pojęcia, co zrobić. Coś oddaliłem. Jednym przyciskiem? O mój Boże, czyli nie potrzeba już dwóch przycisków? Jakoś to dobrze zrobili w emulatorze. Ja mam tylko cztery palce, najgorzej. Mogę jeszcze coś oddalić? Sprężyna jest? Świński tyłek? Czy coś mogę... O nie! No nie mów, że to jest pralka, ja tylko odbieram pranie. Nie, no przecież... Skończyło wirować, więc... Ściekła woda. Rozciągliwe majty z antykurczliwym proszkiem. Hehehehe. To... Lecisz samolotem w pralce, mordo? Czy jeździsz samochodem na rowerze? Lech Rok Pawlak, kto kojarzy? Dobra, dalej, mam jeszcze dwa poziomy. Mordo, co to jest za horror? Co ty masz czajnik w dupie? Co się dzieje? Gdzie idziesz? Jesus. Co to? Jest toilet. Siad... Je, mnie trafiła! <laughs> Najgorzej, jak to mogło się skończyć. Ciśnie cię dwójeczkę albo jedynkę, a ty po prostu nie trafiasz. Trzymam sedes.
Spuścić wodę? A mogę kliknąć w papier? No papier jest teraz bardzo potrzebny. Wsadźmy papier do środka. Albo patyczek. Albo ona. O nie, o. Te teraz muszę przytrzymać? Bardzo źle. Dobra, ona podchodzi i teraz nie mogę za wszelką cenę na nią nacisnąć. Trzymam kibelek. Maszuj kibel! Maszuj kibel! Musi się coś stać! To się nie może tak skończyć, ona musi dojść do sedesu i zrobić co jej. O, podniosłem jej! Chyba... O nie, ona nie może widzieć. Bo, bo to ja wiem, z jakiego to jest filmu. Sandra Bullock tam grała chyba, tak? Że nie patrz. Na chwilę obecną dostała trollowej epilepsji, więc... Skoczyła na główkę. <laughs> Skoki klasyczne olimpijskie do sedesu. Nowa dyscyplina olimpijska, moi drodzy, na igrzyskach, co prawda przełożonych. Pamiętaj, hashtag zostań w domu, bo igrzyska odbędą się chyba w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Ale nieważne. O nie, to już ósmy poziom. Czyli na dzisiaj... Czy to jest moja ulubiona aktorka Mila Jovovich? Czy to jest... To jest easter egg. To jest czaszka z MediEvil. To jest na pewno czaszka z MediEvil. Ale sam fakt jest to, że tutaj mamy lasery, które mnie przetną. Czyli Resident Evil, pierwszy film. Odpal lasery. Mila. Halo, przepraszam. Chyba że tu. Trzeba... Yy, oj. Jesus, lasery! Nie, Mila! Co teraz? Musisz podskoczyć! O nie! Co prawda Mila Jovovich w ten sposób w Rezydencie jedynce nie zginęła. Czemu ona jest niebieska w środku? Czy ona jest jakimś mutantem? Ja wiem, jakie to może mieć nawiązanie. Czy ona się... Czy musimy ją przebrać w Mystique? Wierzę, że jestem w stanie to zrobić. Czyli pyk, pyk i teraz... Press X. Save me. No nie, czy teraz jeszcze coś mogę? Tak! I ona się zmieniła w tą... Ry, yy, chciałem powiedzieć replay. W sensie Mila Jovovich z piątego elementu?
Multipaszport.
Multipaszport? Multipaszport! <laughs> Piąty element! <laughs> Nie, jak można połączyć Resident Evil z piątym elementem? No nie, skąd znam te filmy, bo jestem fanem Mili Jovovich, moja ulubiona aktorka, guys. Dobrze, że to się udało na koniec, ale w porządku. Bo mamy kolejne, na-, nawet nie będę sprawdzał tych poziomów. Mamy kolejne, powiedzmy, osiem poziomów, czy nawet dziewięć, które możemy zrobić w następnym odcinku. Także, jeżeli chcecie kolejny odcinek z Trollface Questa Horror trzeciej części, szybko zostawcie dwadzieścia pięć tysięcy polubień, a jak będzie dziesięć tysięcy w dziesięć minut, to jak będzie dziesięć tysięcy w dziesięć minut polubień, wrzucam od razu. Od ręki wrzucam kolejny odcinek, który teraz pewnie sobie nagram, także mam nadzieję, że bawiliście się dobrze, czekajcie na kolejny odcinek, szybko zostawiacie łapeczki, dwadzieścia pięć tysięcy łapeczek i od razu wlatuje kolejny Trollface Quest, czyli druga część horroru Trollface Quest Horror trzy. I pamiętajcie o hashtagu troll, to musicie też zostawić, wbicie również na Discorda i tyle. I możecie zostać wspierającym tego kanału, jeżeli tylko byście chcieli, jest nas już ponad sto dziesięć osób tam wspierających, także bardzo wam serdecznie dziękuję za każdą pomoc. Mistrzowski łokieć, na razie, puu!
Hej mistrzu, nie wyłączaj jeszcze tego filmu. Właśnie na moim kanale pojawiła się opcja wspierania. Wesprzyj mnie drobną kwotą, jeżeli używasz adblocka, bądź zostań legendarnym mistrzem tego kanału. Najżyczliwsze osoby pojawią się na mojej ścianie w pokoju, w której nagrywam i będą widoczne na odcinkach. Dzięki!